Tak jest, wreszcie możemy się z wami podzielić informacją, że czas na nową książkę historii bez cenzury HBC7 Ludzie to idioci. Okładka wygląda tak, a w środku znajdziecie esencję najgłupszych teorii, idei i pomysłów, na jakie wpadli ludzie, a także opisy ich konsekwencji. Tak jak w przypadku innych książek historii bez cenzury, pewna część to jest potężne poszerzenie tego, o czym już wspominaliśmy w odcinkach, natomiast duża część to jest coś zupełnie nowego, zupełnie nowe przykłady i opisy, często okraszone czarnym humorem, tańcującym zgrabnie na granicy ekstazy i zażenowania. Kiedy premiera? Zara! Najpierw, jeśli to nie kłopot, powiem wam, jakie będą rozdziały. A komu to potrzebne? Głupie wojny. Podobał wam się odcinek? To tutaj znajdziecie dużo więcej. Papież z pochwą i Marsjanie. Niebotyczne kłamstwa. Tu mógłbym się rozgadać, ale jest papież z pochwą, więc większej zachęty nie trzeba. Zupa z trupa, krem ze stolca, straszne bóle, krew cieknąca. Medyczne głupoty. Jeśli myśleliście, że już opowiedzieliśmy o wszystkich strasznych pomysłach medyków, to jesteście w błędzie. Sporo tu chociażby o amputacjach i przeszczepach zębów. Z trupów. Człowiek wie najlepiej? Największe błędy ludzkości. Każdy z nas błędy popełnia, ale niektórzy dużo większe, przez co czasem cierpią miliony. Nauka to głupie, niebezpieczne pomysły naukowców. Ludzie z tytułami też czasem mają kretyńskie pomysły, zwłaszcza tutaj lubię fragment o naukowcach ze Związku Radzieckiego. Haszysz, rasizm i sam diabeł. Tajne stowarzyszenia. Iluminaci, masoni, Ku Klux Klan, a nawet Trzaskowski tam jest. Natura to bzdura. Teorie spiskowe. Nie tylko te najpopularniejsze, ale i takie perełki, że aż dziwne, że ktoś na to w ogóle wpadł. Kiedy to wszystko trafi do waszych rąk? To zależy. Oficjalnie premiera jest 26 kwietnia, ale my przedsprzedaż w naszym sklepie zaczynamy już dziś. To znaczy, że jeżeli zamówicie książkę, korzystając z linka w opisie tego filmu, to dostaniecie ją jako pierwsi i taką mamy gwarancję wydawnictwa. Wyślemy wam książkę, jak tylko je dostaniemy z druku i zdążę je podpisać, bo swoją drogą tylko książki historii bez cenzury kupione w naszym sklepie są z moim autografem. Tak czy inaczej, zamawiając książkę w naszej przedsprzedaży, dostaniecie ją o parę dni wcześniej, przed oficjalną premierą, która, jak przypomnę, jest 26 kwietnia. Macie to jak w banku. Wbijajcie więc śmiało i naprawdę nie możemy się doczekać, jak HBC7 trafi wreszcie do waszych rąk. Trzymajcie się.